Twoje szczęście na myśl o powrocie do córki potwierdza, że dokonałem dobrego uczynku. Muszę jednak powiedzieć ci, co możesz, a czego nie możesz robić, jakich zasad nie możesz naruszać. Dobrze, słuchaj: aj. Po pierwsze, musicie karmić lalkę trzy razy dziennie słodkimi i słonymi posiłkami. Tak jak człowieka. Może sosu? Chcesz? Po drugie, zamykajcie ją przed północą w pudełku. To bardzo ważne. Wreszcie, nie wynoście ralki poza obszar oznaczony świętą nicią. W przeciwnym razie zaklęcie zostanie osłabione. Przestrzegaj tych trzech zasad, jeśli chcesz, by córka z tobą została.